Cześć, witajcie na kanale Mama i Kwiatki. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony bylinie, jaką jest liliowiec. Słuchajcie, są to byliny dosyć łatwe właściwie w uprawie, nie mające jakichś większych wymagań ani glebowych, ani pokarmowych, ani wodnych. Są bardzo odporne na jakieś cięższe warunki, kiedy mamy właśnie na przykład, tak jak teraz były dosyć długie okresy suszy. Liliowce sobie dosyć dobrze dają z tym radę. Jedynie co, no pojawiają się, liście zaczynają im troszeczkę żółknąć, prawda? Ale nie ma to za bardzo wpływu na to, na intensywność ich kwitnienia. W tym roku u mnie przynajmniej to kwitnienie jest troszeczkę opóźnione. Myślę, że jest to spowodowane tym, że wiosna była dosyć chłodna, a później też był dosyć długi okres suszy, co troszeczkę spowolniło to kwitnienie. Teraz mieliśmy kilka dni, kiedy porządnie popadało i po prostu te kwiaty się intensywnie zaczęły rozwijać w dużej ilości. Niestety jedyną tak jakby wadą kwiatów liliowca jest to, że to są takie kwiaty jednego dnia. One, o, tak jak tu widzicie, po jednej praktycznie dobie zasychają, prawda, zwijają się i kończą swój żywot, dlatego ta roślina produkuje bardzo dużo tych kwiatów, no ale właśnie są one ozdobne przez jeden dzień, nie nadają się na kwiaty cięte, no jedynie właśnie będą stanowiły piękną dekorację naszego ogrodu. Będą kwitły dosyć długo, bo tych kwiatów przeważnie jest sporo na każdym takim pędzie, więc to kwitnienie trwa około 2-3 tygodni. Jeżeli robicie sobie nasadzenia, to warto jest zrobić takie nasadzenie właśnie z kilku rodzajów liliowców, wtedy to kwitnienie też będzie przedłużone, bo jedna odmiana zacznie troszeczkę wcześniej, druga będzie kwitła troszkę później. Jeżeli chodzi o te liliowce takie bardziej ozdobne, właśnie tak jak na przykład tu mamy takiego liliowca pełnego, prawda, piękny taki brzoskwiniowy kolor, albo tu mam drugiego takiego dwukolorowego. One, słuchajcie, będą się Wam rozwijać słabiej. Słabiej będą rosły. Ten na przykład, słuchajcie, dwukolorowy, ja go już mam chyba trzeci czy czwarty rok, chyba czwarty. Kupiłam sobie go w Wojsławicach, jak wracaliśmy z wakacji w Arboretum i po prostu on się tak strasznie wolno rozrasta w porównaniu do tych tutaj liliowców, które stworzyły już takie piękne kępy, a były sadzone tylko rok wcześniej, prawda? Były taką samą sadzonką z pojedynczego kłącza, a po prostu już się pięknie rozrosły. Natomiast właśnie te takie bardziej ozdobne odmiany o dwukolorowych kwiatach czy o pełnych kwiatach mogą się Wam rozrastać troszeczkę wolniej, więc jeżeli chcecie uzyskać szybszy efekt, no to wtedy faktycznie trzeba je gęściej posadzić. Tutaj u mnie miało być takie założenie, że, czekajcie, ostrość, że cała tutaj ta kępa będzie taki okrąg tworzyła i wokół nich będą sobie rosły irysy. No na razie właśnie mam jeszcze dwie odmiany liliowców wsadzone z tyłu, już od też chyba 3 lat. Tam sobie po prostu, że tak powiem, wegetują.
Z tyłu tam na tej mojej takiej pseudoszkółce. No może na jesień uda mi się je przesadzić. Gdzieś tutaj sobie wsadzę w jedną lukę. No i najwyżej tutaj w tym miejscu usunę irysy i po prostu zrobię sobie taki okrąg z liliowców, żeby cały czas w tym miejscu coś po prostu kwitło. Na wiosnę mam tu tulipany, później są właśnie irysy. Między irysami są powsadzane, tak jak widzicie, aksamitki, jest powsadzane troszeczkę cyń. U mnie, słuchajcie, ta rozsada jest na razie strasznie słaba, bo no właśnie mieliśmy prawie 40 dni bez opadów i u mnie cała ta rozsada czekała chyba do 20 czerwca gdzieś dopiero, aż wysadziłam większość z nich do gruntu. Parę sztuk wysadziłam sobie wcześniej, one już zaczynają kwitnąć, natomiast właśnie te, które czekały w pikówce, to po prostu są jeszcze takie dosyć marne, ciągle atakowane przez ślimaki, ale liczę, że <laughs> teraz po tych deszczach też za parę dni pojawią się pierwsze kwiaty i tutaj to miejsce, gdzie nie ma teraz właśnie irysów, są tylko te przycięte liście, będzie wypełnione właśnie cynią i aksamitką już do późnej właściwie jesieni. Liliowce, jeszcze wracając do liliowców, nie potrzebują, ja praktycznie ich tutaj, słuchajcie, nie podlewałam. Raz chyba je tylko nawoziłam gnojówką z pokrzywy, nie nawoziłam ich później niczym na poprawę intensywności kwitnienia. Podlewane były też może kilka razy, tylko wylałam tutaj, nie wiem, po parę wiaderek wody, kiedy już widziałam, że te liście właśnie zaczynają tak żółknąć. Także to jest naprawdę bardzo mocna bylina na różne <clears throat> trudne stanowiska, na jakieś nieduże skarpy, gdzie chcielibyście sobie urozmaicić właśnie jakąś rośliną kwitnącą, to bardzo Wam polecam właśnie liliowce. Kiedy one przekwitną, jeżeli od razu je zetniemy po kwitnięciu, króciutko, nawieziemy gnojówką, czy z pokrzywy, czy z obornika, czy od razu z żywokostu. One wypuszczą nowe, świeże liście i być może zdążą Wam na jesień jeszcze raz zakwitnąć. Także jeżeli mamy czas, to właśnie można wykonać taki zabieg zaraz po kwitnięciu. Nawet warto poświęcić czasem te ostatnie kwiaty i po prostu ściąć bylinę, żeby ona zdążyła zakwitnąć jeszcze raz. A jeżeli nie mamy ochoty tego robić, no to zostaje nam tylko ta ozdobna później trawka, te ozdobne liście liliowców, no, które też są, prawda, pewnym rodzaju ozdobą, pasują do hortensji, pasują do nasadzeń z trawy, do takich nasadzeń mieszanych z trawą, także bardzo, bardzo Wam polecam. Ja mam tutaj je podsadzone, nad nimi mam wysadzoną budleję, mam ją tak prowadzoną troszkę na takie drzewko, powiedzmy na pniu. To taka była moja sadzonka robiona, którą sobie sama robiłam i tutaj ten dół zawsze oskubuję, usuwam te dolne pędy i wyprowadzam sobie ją właśnie na takie bardzo wysokie drzewko. To wszystko to są przyrosty jednoroczne, one mają, myślę, że nawet do 1,5 metra długości. Przepiękny, taki intensywny fioletowy kolor.
Piękny zapach, pszczoły, motyle bardzo lubią budleje, także zachęcam Was do sadzenia tych roślin. Mam jeszcze taką miniaturową wersję do 60 cm, ale dopiero w tym roku robiłam z nich sadzonki, więc myślę, że zakwitnie, ale jeszcze są takie bardzo, bardzo malutkie. Natomiast ta budleja taka klasyczna ją nazwijmy, o tych fioletowych kwiatach, ona rośnie bardzo duża. Też nie jest problematyczną rośliną, wystarczy ją na wiosnę dosyć krótko, jeżeli chcecie mieć krzew od ziemi, dosyć krótko przyciąć. Można sobie wyprowadzać też takie wyższe drzewko i właściwie jest bezproblemową rośliną, a kolor właśnie fioletowy bardzo ładnie się komponuje z kolorem właśnie takim żółtym, pomarańczowym, takimi ciepłymi barwami. Także bardzo fajnie mi tutaj to razem współgra. Słuchajcie, kończę nagrywanie, bo dziś jest w ogóle chyba 15 lipca, połowa miesiąca, strasznie gorąco. Nie ma jeszcze południa, myślę, że już jest, nie wiem, około 28 stopni. Tutaj w ogóle w tych krzaczorach ledwo, <laughs> ledwo widoczna czai się moja łała. Nie wiem, czy będzie ją tam widać. Nogi tylko, prawda? Ona lubi się tak rozłożyć <laughs> pod krzaczkami i sobie większość dnia w trakcie takich upałów przeleży. Pozdrawiam Was serdecznie, słuchajcie, uważajcie na siebie, uważajcie na gorąco, pijcie dużo płynów i odpoczywajcie. Miłego dnia Wam życzę.